W Polsce przybywa rodziców, którzy nie szczepią swoje dzieci na obowiązkowe szczepienia, jak na przykład polio, krztusiec, różyczka, świnka. W dwa tysiące dziesiątym roku takich dzieci było trzy i pół tysiąca, w dwa tysiące dziewiętnastym czterdzieści dziewięć tysięcy, a w dwa tysiące dwudziestym roku od stycznia do października pięćdziesiąt jeden tysięcy. Dane za ostatnie miesiące roku dwa tysiące dwudziestego i kolejne lata są jeszcze w przygotowaniu. Jest to konsekwencja coraz silniejszego działania środowisk antyszczepionkowych i dezinformacji. Niestety konsekwencją takich zachowań może być powrót chorób, których już nie znamy. Bo myślę, że nikt z nas nie zna osobiście dzieci, które chorowały albo chorują na polio, krztusiec, odrę czy gruźlicę. Ale bez szczepień na pewno o tym sobie przypomnimy i będziemy widzieć takie osoby. Przyjmuje się, że aby zagwarantować społeczeństwu odporność na jakąś chorobę, musi być wyszczepialność na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. Teoretycznie na rodziców odmawiających obowiązkowych szczepień można nałożyć administracyjną karę. Nakładane są one jednak bardzo rzadko i zazwyczaj jeśli już dochodzi do tego, to taka kara wynosi pięćset złotych. Chociaż teoretycznie za niezaszczepienie dziecka kara może wynosić do dziesięciu tysięcy złotych.